TVN24.
Ministerstwo Nauki podliczyło, ile kosztowałyby płatne studia, o jakich mówił Sławomir Mentzen. Przeciętnie to 29 tysięcy złotych rocznie, niektóre kierunki nawet 75 tysięcy złotych rocznie.
Mentzen powiedział wprost, w idealnym świecie, w świecie moich marzeń, studia powinny być płatne. To teraz mam apel do wszystkich tych młodych ludzi, którzy Mentzena popierają. Zobaczcie, czym się kończą realizacje świata marzeń takich kandydatów jak Donald Trump dla przedsiębiorców w Stanach Zjednoczonych. To oni to zrobią, co mówią. Oni zrobią jeszcze dużo gorsze rzeczy, o których mówili wcześniej. A Mentzen mówił o bardzo dużej ilości złych rzeczy. Ja chcę wam powiedzieć zupełnie coś innego. W polskim interesie jest to, Polski jako kraju, żeby jak najwięcej młodych ludzi zdobywało dzisiaj wykształcenie. Bo to sprawi, że więcej być może, da Bóg, będziemy mieli dzieci w Polsce, bo będzie perspektywa do tego, żeby to wykształcenie zdobyć, a nie zatrzymać się gdzieś na podstawówce. To jest bardzo ważne, żebyśmy ułatwiali dzisiaj młodym ludziom, a w Polsce studia kończą głównie kobiety. A więc młodym kobietom równy start na rynku pracy. Dlatego tak walczymy i będziemy walczyć w tym roku, w budżecie na następny rok, o akademik za złotówkę. Rozmawialiśmy już wstępnie, mamy wyceniony ten projekt, to jest ponad 700 milionów złotych i będziemy go cisnąć. Tak jak cisnęliśmy składkę zdrowotną i doprowadziliśmy do szczęśliwego końca, tak samo będziemy cisnąć akademik za złotówkę. To jest świat z moich marzeń. Porównajcie sobie, drodzy młodzi wyborcy, świat z moich marzeń i świat z marzeń Sławomira Mentzena, który jest pewnie bardzo sprawnym tiktokerem, ale w mojej ocenie, jeżeli chodzi o treści, które prezentuje w polityce, zasługuje w pełni na miano patostreamera politycznego, który chce nam zniszczyć życie, a nie je zbudować. Takie eksperymenty nigdy nie kończą się dobrze dla ludzi. Czasem eksperymentator ma swoje 5 minut, ale dla ludzi kończą się źle. To będzie zagłada polskiej nauki, to będzie zagłada, te pomysły Mentzena, przyszłych pokoleń Polaków.